Ty dałbyś, to dobry chłopak jest, nie dałbyś rady coś zrobić z tym mutem?
Z czym?
Mutem, bo on tu muta, nie? Masz tu admina czy nie teraz?
Jakiego? Nie, ja nigdy tu nie mam admina, mordo.
Co ty gadasz?
Nie ta sieć.
Ale ty się tak kręciłeś. Myślałem, że i tutaj się dostałeś.
Nie no, to ty musiałbym składkę płacić przecież.
To ty pierdolisz.
Kuźwa.
<laughs> Składam.
No tak.
To jebać.
A wysoka ta składka?
20 chyba złotych miesięcznie.
Podatek admin.
A to chuj na tych adminów, kurwa. Jebią ludzi i jeszcze kurwa płacą za to, żeby to robić.
No właśnie. Powinno być na odwrót już.
Podatek admin.
No to kurwa, bez hitu. Dobra, to jak tak, to ja nic nie zrobię, bo... A zresztą ostatnio też tu muta dostałem i gaga na dobę.
Za co? Wyzywanie?
Nie, za dyskusję, bo powiedziałem adminowi.
PDW.
Że z kurwą?
Co mu powiedziałeś?
Mój to został.
<laughs> Nie.
No i koniec.
To byłoby śmieszne, jakby też się dostał muta.
Jest cenzura.
Chciał powiedzieć, no i nie powiedział.
Cenzura. Gorzej niż w Rosji.
A nie, nie ma go tutaj już w ogóle.
Jebali.
A to są kika. Co ty?
PDW.